To właśnie my, już zabawę zacząć czas. Kto chce posłuchać nas,
Czerwone Gitary śpiewają i grają już 47 lat. Ich fani z lat 60. są dziś dziadkami, którzy na koncerty zespołu przyprowadzają swoje wnuki. Ta długowieczność zespołu skłania do wspomnień i do porównań ze współczesną muzyką rozrywkową i światem show biznesu.
Z czym było na pewno gorzej? Ze zdobywaniem sprzętu i instrumentów. To był, no, heroicznego wysiłku momentami wymagało, bo głośniki wysokotonowe mieliśmy rosyjskie, niskotonowe mieliśmy niemieckie. Musieliśmy to wszystko poklecić, poklecić, poskładać, żeby zaczęło to brzmiać.
Nie zadzieraj nosa, nie rób takiej miny, nie udawaj Greka, zmień się lepiej zmień.
Zespoły typu Rhythm Blues, które grały przed nami, typu nawet Czerwono-Czarni, grali na takich, ja wiem, i lutowatowych. Trudno mi określić, bo to było tak małe, a wydawało się, że strasznie głośne przy tym. W porównaniu z tym, co się dzieje w tej chwili, to było tak jak komarek, który gdzieś tam bzyczał sobie. No ale dlaczego mówię, że my może nie? Bo Jurek Kosela, który był współtwórcą zespołu Czerwone Gitary, wszedł w kontakt z takim panem elektronikiem wybrzeżowym, który mając schematy znane już firmy Fender, porobił nam wtedy wzmacniacze naprawdę zawodowe. I to byliśmy chyba jedynym zespołem wtedy w Polsce, który miał takiej wysokiej klasy sprzęt. Ja oczywiście też musiałem kolegom dorównać, w związku z tym kupiłem sobie perkusję firmy Ludwig, dokładnie taką samą, na jakiej grał Ringo Starr. Zapłaciłem za nią bajońską kwotę, bo 65 tysięcy złotych, zarabiając 240 złotych od koncertu. Także sobie proszę to podzielić i wyjdzie ponad 300 koncertów. Musiałem zagrać, aby ten instrument mi się zwrócił. No ale satysfakcja była olbrzymia.
Kwiaty we włosach potargał wiatr, po co więc wracasz do tamtych lat? Zgubionych dni nie znajdziesz już, choć przejdziesz świat wszerz i wzdłuż.
Pierwszą naszą płytę myśmy nagrywali w ciągu 2 dni. To znaczy tyle dawano nam czasu, żeby tą płytę zrobić. Polskie nagrania były za tyle łaskawe, czy łaskawe, one już nie miały innego wyjścia, bo zapotrzebowanie na naszą muzykę w Polsce było już tak duże, że oni chcieli czy nie chcieli, <laughs> musieli nas do tego studia wpuścić. Także pierwszego dnia nagrywaliśmy podkłady muzyczne, drugiego dnia nagrywaliśmy wokale i po płycie było, że tak powiem, gotowe. Teraz jak się słyszy rok czasu, 2 lata się przygotowują do wydania płyt, no my na ten komfort nie mogliśmy sobie niestety wtedy pozwolić.
Nie możemy iść dzisiaj do kina, dozwolone od lat 18. Mówisz chłopiec mój, moja dziewczyna, dozwolone od lat 18.
Czy mi wolno zakochać się w tobie, w twym uśmiechu i twych oczu blasku? Czy ktoś głosem
W tamtym czasie w studiach muzycznych, w studiach i radiowych, i płytowych pracowali bardzo wysokiej klasy specjaliści. To byli ludzie wykształceni rzeczywiście i o dźwięku wiedzieli wszystko. To były poważne ekipy, które wiedziały, jak do tego podejść. I dlatego te płyty brzmią naprawdę dobrze z tamtych lat, prawda? A jeszcze jak się raz przypomnę, że było to robione w ciągu 2 dni, to one brzmią wręcz rewelacyjnie.
Smutne oczy, piękne oczy, smutne usta bez uśmiechu. Widzę co dzień ją z daleka, stoi w oknie aż do zmierzchu. Anna Maria. Tylko o niej ciągle myślę.
Jeżeli jesteśmy Słowianami, jesteśmy Polakami, to w tej muzyce powinny pobrzmiewać nuty nam bliskie, prawda, a nie zapożyczone z innych kultur muzycznych. I stąd między innymi, myślę, ta duża siła naszej muzyki. Seweryn pisał pięknie, właśnie tak po słowiańsku, tak właśnie romantycznie. Krzysiek Klenczon dla odmiany był taki trochę ostry, ale też przecież ma bardzo ładne piosenki, jak Gdy kiedyś znów zawołam cię, czy Jesień idzie przez park, czy Historia jednej znajomości. Natomiast w tej chwili skąd się to bierze, że na rynku muzycznym jest bardzo dużo nagrań, nazwijmy to umownie, bardzo zachodnich, prawda? Nie dość tego, jest dostęp do tak zwanych loopów, czyli loop to jest stworzone coś przez kogoś, znakomitego najczęściej muzyka albo znakomity zespół, to się zwielokrotnia, powiela i ma się gotowy podkład muzyczny. Oczywiście nie swój, tylko przez kogoś nagrany.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas.
Kiedyś, kiedy kontakt z krajem tutaj Polonii amerykańskiej był troszkę utrudniony, chociażby poprzez ceny biletów, poprzez sprawy wizowe i tak dalej, i tak dalej, to może się bardziej odczuwało to, jak przyjeżdżaliśmy tutaj, taka nostalgia za krajem, szczególnie przy takich piosenkach jak Biały Krzyż, kiedy ludzie nie wytrzymywali, wychodzili z sali zapłakani, wracali po pewnym momencie. W tej chwili już to się tak troszeczkę bardziej zrównoważyło. Jest łatwiejszy kontakt między Polonią a krajem.
Powiedz stary Gdzieś ty był, ileś soli zjadł. Może urwał ci się film, upływ nóża teatr. Coś przed nami ukryć chcesz, lecz nie zwiedziesz nas. Powiedz, już najwyższy czas.
Ja w ogóle jestem w dosyć trudnej sytuacji, powiem szczerze, bo ja wziąłem na siebie obowiązek jak gdyby, albo przyjemność prowadzenia tego w dalszym ciągu, kiedy nikt właściwie nie dawał temu szansy na przetrwanie, bo nie ma Okrajewskiego, nie ma Klenczona, no nie ma dwóch podstawowych filarów w zespole. W związku z tym, no, jak gdyby z zasady zostało to skazane na pożarcie. Okazuje się, że nie. Przy odpowiednim kierowaniu tym wszystkim, przy zdolnych ludziach, a takich mamy wśród tych młodych, można to fantastycznie kontynuować i fantastycznie podtrzymywać.
Wróćmy na jezioro, gdy zapadnie zmrok. Znajdziesz tam swoją przygodę. Wrócisz tu za rok. Wrócisz tu za rok.
Piosenki Czerwonych Gitar wciąż trwają i cieszą słuchaczy. I żyć będą, dopóki po świecie chodzą ci, których dzieciństwu i młodości towarzyszyła ich muzyka. Jan Wichrowski z Ukosa.